Żenada.
Hej, sąsiadka, z drogi! A, a! Przecież mówiłem, odejdź!
A co jeśli to był mój plan?
Hej, stój! Złapana, złodziejka!
Złapana Ewa, nowa. Coś jest nie tak?
Tylko spójrzcie na ten plastik. Po co ci skafander? Jesteś kosmonautą?
Myślałam, że dzisiaj już nic żałośniejszego od torebki Kitty się nie pokaże.
Ej, nie mówcie tak, mam po prostu problemy z odpornością.
Co tam, Kitty, wołałaś?
Wołałam.
Uuu, chyba w coś wlazłaś.
Co? Co to ma być? Kto wymyślił, żeby wylać tu klej?
Ostrożnie.